Panie Radosławie, dlaczego doprowadził pan do śmierci?
Proces w sprawie śmierci Michała Sylwestruka za zamkniętymi drzwiami.
Powinna być nagrana transmisja na żywo i jakaś jedna ze stacji wpuszczona, żeby to publicznie wszyscy ludzie widzieli, co tam się dzieje.
Byli policjanci z Inowrocławia stanęli przed sądem.
Nikt nie ma prawa, żaden człowiek zabierać drugiemu człowiekowi życia. A oni zrobili to w sposób okrutny, naprawdę.
Ponad siedemnaście tysięcy zarzutów dla członków mafii śmieciowej.
W całym procederze wykorzystywano nierzetelne karty przekazania odpadów, co rzeczywiście ukrywało miejsca ich składowania i transportu.
Funkcjonariusze Centralnego Biura Śledczego Policji zatrzymali czterdzieści sześć osób. Dziś Wielki Czwartek to początek Triduum Paschalnego.
Jest to wyraz naszej wierności przykazaniu miłości Boga i człowieka.
Podczas mszy Wieczerzy Pańskiej wierni i duchowni dziękują za Eucharystię i kapłaństwo. Minęła osiemnasta trzydzieści. Krystyna Rymaszewska. Zapraszam Państwa na główne wydanie zbliżeń. Byli policjanci z Inowrocławia przed sądem. W Bydgoszczy rozpoczął się proces Radosława P. i Przemysława D., których interwencja wobec dwudziestosiedmioletniego Michała zakończyła się jego śmiercią. Do zdarzenia doszło w maju zeszłego roku. Sąd wyłączył jawność sprawy w całości.
Panie Radosławie, dlaczego doprowadził pan do śmierci?
Ogromne emocje towarzyszyły doprowadzaniu dwóch byłych już policjantów. Radosław P. i Przemysław D. trafili na rozprawę prosto z aresztu. Do środka nie wpuszczono przedstawicieli mediów ani części członków rodziny i znajomych Michała. Porządku w sądzie strzegli policjanci.
Powinna być nagrana transmisja na żywo i jakaś jedna ze stacji wpuszczona, żeby to publicznie wszyscy ludzie widzieli, co tam się dzieje, a nie za zamkniętymi drzwiami.
Sąd zdecydował o wyłączeniu jawności procesu, między innymi ze względu na duże emocje, które budzi sprawa.
Niewątpliwie będzie spokojniej i to postępowanie będzie przebiegało sprawniej. Natomiast tak jak mówię, no, jest to jeden z elementów rzetelnego postępowania sądowego. My się co do zasady zawsze za jawnością opowiadamy i tak też było dzisiaj.
Żaden ze funkcjonariuszy nie przyznał się do winy. Przeprosił mnie yy, na sam koniec, że ubolewa nad tym, co się stało, że przeprasza mnie i, i ogólnie jeszcze tam dodał, że współczuje mi tego, co się stało. I ja powiedziałem, że przeprosiny są, przeprosiny są odrzucone.
Sąd zgodził się na dołączenie do postępowania przedstawicieli Helsińskiej Fundacji Praw Człowieka, którzy będą występować jako strona w tej sprawie.
Z tych nagrań, które są dostępne które zostały upublicznione, no, widzimy brutalność funkcjonariuszy, widzimy no, najprawdopodobniej no, nieuzasadnione użycie środków przymusu, widzimy przekroczenia uprawnień.
Nagrania, o których mowa, pochodzą z kamer nasobnych funkcjonariuszy. Policjanci w maju ubiegłego roku zostali wezwani do mieszkania, gdzie dwudziestosiedmiolatek miał demolować lokal. Jak tłumaczy ojciec mężczyzny, miało to związek z rozstaniem z partnerką. Na nagraniach widać, jak policjanci w trakcie interwencji wielokrotnie używają siły i paralizatora. Dwudziestosiedmiolatek stracił przytomność i trafił do szpitala, gdzie zmarł.
Nikt nie ma prawa, żaden człowiek zabierać drugiemu człowiekowi życia. A oni zrobili to w sposób okrutny, naprawdę.
Początkowo funkcjonariuszom postawiono dwa zarzuty, w tym pobicie ze skutkiem śmiertelnym. W akcie oskarżenia zarzut zmieniono na nieumyślne spowodowanie śmierci, za co grozi trzykrotnie niższa kara. Sąd w Inowrocławiu zmienił kwalifikacje, a sprawa trafiła do sądu w Bydgoszczy.
W chwili obecnej Sąd Okręgowy w Bydgoszczy rozpoznaje sprawę pod kątem pobicia ze skutkiem śmiertelnym.
Za co grozi do piętnastu lat pozbawienia wolności. Finał procesu zaplanowany jest na dwudziestego szóstego maja. Bydgoszcz, Błażej Karczmarczyk.
Kilkanaście osób zostało poszkodowanych w karambolu na autostradzie A jeden na wysokości Kopytkowa między węzłami Warlubie i Pelplin. Zderzyły się ciężarówka i dwa busy. Poszkodowani trafili między innymi do szpitala w Bydgoszczy. Droga była zablokowana przez kilka godzin. Do wypadku trzech pojazdów, ciężarówki i dwóch busów doszło po godzinie dwunastej na autostradzie A jeden na wysokości Kopytkowa między węzłami Warlubie i Pelplin, blisko granicy województwa kujawsko-pomorskiego. Policja podała, że w zdarzeniu uczestniczyło kilkanaście osób. Dziewięć osób przetransportowano do szpitali, także w regionie. Ze wstępnych ustaleń wynika, że na zwężonym odcinku autostrady A jeden w kierunku Gdańska doszło do najechania busa na samochód ciężarowy, na który najechał kolejny bus. Jezdnia w kierunku Gdańska była zablokowana, kierowcy korzystali z objazdów. Przed godziną szesnastą ruch pojazdów został przywrócony. czterdziestu sześciu zatrzymanych i seria zarzutów dla członków grupy przestępczej, która zajmowała się nielegalnym obrotem odpadami, w tym niebezpiecznymi i rakotwórczymi. Rozbicie mafii śmieciowej jest efektem działań policjantów z Bydgoskiego Zarządu Centralnego Biura Śledczego Policji wspieranych przez służby celne i ochrony środowiska. Łącznie prokuratura postawiła w sprawie ponad siedemnaście tysięcy zarzutów.
Z ustaleń śledczych wynika, że przestępcy trudnili się między innymi fikcyjnym obrotem odpadami, fałszowaniem dokumentacji oraz oszustwami podatkowymi.
W całym procederze wykorzystywano nierzetelne karty przekazania odpadów, co rzeczywiście ukrywało miejsca ich składowania i transportu. Grupa przestępcza miała również na koncie poważne przestępstwa skarbowe związane z wyłudzeniami podatku V A T oraz C I T.
Do tej pory służby przeprowadziły czternaście akcji, podczas których zatrzymano czterdzieści sześć osób. Wobec trzynastu z nich sąd zastosował areszt tymczasowy. Cztery osoby usłyszały zarzuty kierowania zorganizowaną grupą przestępczą, czterdzieści cztery udziału w tej grupie, a piętnaście prania brudnych pieniędzy. W sumie Prokuratura Krajowa w Łodzi postawiła ponad siedemnaście tysięcy zarzutów.
Wśród podejrzanych jest między innymi osoba, która wystawiła ponad sześćset nierzetelnych, nieodzwierciedlających rzeczywistych zdarzeń gospodarczych faktur V A T na łączną kwotę jedenastu milionów złotych.
Grupa przez lata nielegalnie przewoziła odpady niebezpieczne, w tym rakotwórcze, na wysypiska przeznaczone jedynie dla odpadów zwykłych, co oznaczało poważne zagrożenie dla zdrowia ludzi i środowiska. W regionie nielegalny proceder miał miejsce między innymi w Giebni w gminie Pakość. Do tej pory zalega tutaj ponad milion metrów sześciennych odpadów. O skali problemu mieszkańcy gminy w lutym mówili w programie Samorządni.
Trwają procedury zmierzające do tego, żeby je poprawnie zamknąć, żeby zabezpieczyć te odpady, aby ograniczyć odór, który się tutaj w, po naszej miejscowości roznosi.
Policjantów z C B S P w Bydgoszczy w działaniach wspierali funkcjonariusze zespołów specjalnych C B S P oraz z Komendy Wojewódzkiej Policji w Bydgoszczy. W rozbicie mafii śmieciowej zaangażowali się również przedstawiciele Warmińsko-Mazurskiego Urzędu Celno-Skarbowego oraz inspektorzy WIOŚ z Bydgoszczy i GIOŚ z Warszawy. Olga Taraszka, T V P trzy Bydgoszcz.
Dziś Wielki Czwartek. Tego dnia w kościołach wierni i duchowni dziękują za kapłaństwo i Eucharystię. To także początek Triduum Paschalnego. W tym czasie Kościół wspomina mękę śmierci i zmartwychwstanie Jezusa.
Wielki Czwartek to w Kościele katolickim Dzień Kapłański. Przed południem we wszystkich diecezjach odprawiono mszę krzyżma. W Eucharystii pod przewodnictwem ordynariusza diecezji bydgoskiej uczestniczyli księża, przedstawiciele zgromadzeń zakonnych, służby liturgicznej oraz wierni. Kapłani odnowili swoje przyrzeczenia.
Wielki Czwartek to jest bardzo ważny dzień, albowiem jest to dzień, który jest pamiątką ustanowienia przez Chrystusa dwóch sakramentów, sakramentu kapłaństwa i sakramentu Eucharystii.
Podczas mszy biskup konsekruje krzyżmo i błogosławi oleje, które służą cały rok do udzielania sakramentów, między innymi chrztu, święceń kapłańskich, namaszczenia chorych. Wieczorem w kościołach odprawiana jest msza święta Wieczerzy Pańskiej. Po homilii ordynariusz myje stopy dwunastu mężczyznom na pamiątkę gestu Jezusa z ostatniej wieczerzy i na znak, że Kościół, tak jak Chrystus, jest nie po to, żeby mu służono, lecz aby służyć.
To ma nam uświadomić z jednej strony potrzebę takiego wzajemnego zrozumienia, życzliwości, miłości, chęci usłużnej pomocy, a z drugiej strony jest to wyraz naszej, tak jak mówiłem, wierności przykazaniu miłości Boga i człowieka.
Liturgia Wieczerzy Pańskiej rozpoczyna obchody Triduum Paschalnego. Przez najbliższe trzy dni wierni przeżywać będą śmierć i zmartwychwstanie Chrystusa.
To jest główne wydanie zbliżeń. Spójrzmy, co jeszcze przed nami.
Trwa zbiórka pieniędzy na paliwo potrzebne na dotarcie do Ukrainy z kolejnym transportem humanitarnym. Słupek niezgody podzielił rowerzystów i mieszkańców Bydgoszczy. Trwa kampania prezydencka. Dziś z mieszkańcami Grudziądza spotkał się Adrian Zandberg.
Ta kampania to też jest każda dyskusja w internecie, każda ulotka rozdana na ulicy, każdy baner wywieszony na płocie, każda rozmowa z ludźmi, których przekonujemy do tego, że warto iść na wybory. I to jest teraz przed nami największe wyzwanie. Przekonać jak najwięcej ludzi, że osiemnastego maja trzeba iść na wybory. Dotrzeć z wolnościowym, prospołecznym programem Razem jak najszerzej. I tego nie zrobimy sami. My to możemy zrobić tylko działając wspólnie.
Statystyczny rozwód Bydgoszczy i Torunia. O podziale podregionu bydgosko-toruńskiego w unijnych statystykach dyskutowano podczas posiedzenia Parlamentarnego Zespołu Ziemi Bydgoskiej. Rozmawiano także o utworzeniu Muzeum Narodowego i oddziału Banku Gospodarstwa Krajowego w Bydgoszczy.
Od lat Bydgoszcz i Toruń funkcjonują razem w europejskim podziale statystycznym regionów i podregionów. W opinii przedstawicieli Stowarzyszenia Metropolii Bydgoskiej wspomniany podział nie odzwierciedla właściwie potencjału obu miast.
Trzeba tu uporządkować, powinny powstać dwie odrębne statystyki dla tych obszarów, gdyż tylko w ten sposób możemy właściwie zdiagnozować potencjał regionu.
Pierwszy krok w tym kierunku zrobił bydgoski ratusz. Prezydent miasta złożył wniosek do prezesa Głównego Urzędu Statystycznego o oddzielne prowadzenie statystyk dla Torunia, Bydgoszczy oraz ich powiatów.
Ten wniosek został zaopiniowany przez prezesa G U S-u pozytywnie i trafił do Eurostatu, który teraz z kolei będzie go opiniował i później będzie Komisja Europejska przyjmowała decyzję.
Sprawa rozdzielenia miast była jednym z tematów poruszanych podczas posiedzenia Parlamentarnego Zespołu Ziemi Bydgoskiej.
Zarówno metropolia Bydgoszcz idzie swoją drogą, metropolia toruńska, stowarzyszenie zostało utworzone, które idzie swoją drogą. To w statystyce publicznej powinny to być rozdzielone, żeby tak, aby każdy swój potencjał mógł określić.
Podczas spotkania rozmawiano także o pomyśle powołania w Bydgoszczy Muzeum Narodowego.
Aktualne środowiska artystyczne, które funkcjonowały przez lata w Bydgoszczy, dawały jej tę, tę pozycję, to, to rzeczywiście potencjał, który powinniśmy wykorzystać, a tu niestety nie mam dobrych wiadomości. Odpowiedź wstępna z Ministerstwa Kultury jest taka, że w tej chwili nie ma pieniędzy.
Uczestnicy dyskutowali także o pomyśle powołania w Bydgoszczy oddziału Banku Gospodarstwa Krajowego. Rozmowy w tej sprawie potwierdził wojewoda, który przy okazji otwarcia w połowie maja Biura Regionalnego Polskiej Agencji Inwestycji i Handlu chciałby rozszerzenia działalności B G K u i stworzenia regionalnego punktu, który łączyłby obie instytucje.
Trwa zbiórka pieniędzy na zakup paliwa potrzebnego na dotarcie do Ukrainy z kolejnym transportem humanitarnym. Wolontariusze grupy Bydgoszcz Pomaga Ukrainie wyruszą w najbliższych dniach do miejsc najbardziej zniszczonych po ostatnich atakach rakietowych. Na froncie najbardziej potrzebna jest pomoc medyczna.
Transporty z pomocą humanitarną stały się dla nich codziennością. Od początku inwazji Rosji na Ukrainę spędzili na froncie niezliczoną ilość godzin. W najbliższych dniach wolontariuszy grupy Bydgoszcz Pomaga Ukrainie czeka kolejny wyjazd. Tym razem dostarczą niezbędną pomoc medyczną.
Po wydarzeniach ostatnich dni, właściwie ostatniego miesiąca, kiedy miało się coś, jeśli chodzi o tę wojnę, zmienić, nie, zmieni, nie zmieniło się nic, właściwie jest, mam wrażenie, jeszcze gorzej. Tym bardziej ta motywacja jest ogromna, żeby, żeby do nich dotrzeć, dowieść to, co potrzebują.
A potrzeby są ogromne. W niedzielnym rosyjskim ataku rakietowym na miejscowość Sumy w Ukrainie ucierpiało ponad sto pięćdziesiąt osób. Część zginęła, pozostali są ranni. Do nich trafią środki opatrunkowe, ortezy, kule czy kurtkośpiwory.
Półtora tygodnia temu wysłaliśmy do szpitala w Sumach dużą przesyłkę środków medycznych za około dziesięć tysięcy złotych, czyli sto tysięcy hrywien. No i w związku z tym, że to jest szpital zaprzyjaźniony i no, stwierdziliśmy, że mieliśmy w planach za parę tygodni kolejną przesyłkę dla niego, ale właśnie jest teraz organizowana.
Brakuje jednak pieniędzy na paliwo. Pomóc może każdy, wpłacając wybraną kwotę na konto bankowe Fundacji Diversity kropka p l. Wsparcie potrzebne jest także na miejscu. W czwartki od godziny dziewiątej do dwunastej w siedzibie Bydgoszcz Pomaga Ukrainie przy ulicy Chodkiewicza trzydzieści trwa zbiórka produktów spożywczych i higienicznych. Wolontariusze od początku wojny nieustannie wydają je potrzebującym Ukraińcom.
Rzeczywiście obserwujemy, że ta pomoc jest mniejsza. Obserwujemy też y, y, czasami i hejt, czasami takie fale niechęci, ale my doskonale znamy te osoby, którym pomagamy i wiemy, że bez tej pomocy naprawdę ciężko by im było.
Stąd apel.
Ja mam taką ogromną prośbę, żeby oprócz tego, że jest ta wojna rosyjsko-ukraińska, żebyśmy chociaż na ten czas świąt nie tworzyli kolejnej wojny polsko-ukraińskiej.
I pomyśleli o każdym, niezależnie od narodowości, jak o drugim człowieku. Bydgoszcz, Marcelina Bociek.
Kochają działanie i nie znoszą nudy. Wszystko, co robią, starają się przekuwać w działalność na rzecz drugiego człowieka. Druhny Związku Harcerstwa Polskiego z Hufca Brodnica postanowiły wykorzystać swoje artystyczne zainteresowania i zrobiły świąteczne świeczki. Będą upominkami dla seniorów i osób samotnych.
Będziemy robili taką świeczkę.
Odrobina cierpliwości, szczypta dobrych chęci, garść najlepszych życzeń. To podobno składniki świecy idealnej. Do tego oczywiście nie można zapomnieć o wosku, knocie i specjalnej formie.
Recepta na świeczkę To włożyć dużo serca w to <laughs> i pracy. I nie myśleć o tym, jak ona mu, wygląda na zdjęciu u kogoś, tylko zrobić ją samemu i pomyśleć o tym, jak może wyglądać moja świeczka.
Sprawa wydaje się prosta. Pozwolić wyobraźni działać. Świeca nie będzie idealna? Trudno. Wszak nie o to tu chodzi. Druhny z Brodnicy mają zgoła inny cel. Sprawić, by drugi człowiek uśmiechnął się. Harcerz wędrownik wie, małe gesty mają ogromne znaczenie.
Wędrownik to osoba, y, która jest żądna przygód oraz również która, y, jakby to powiedzieć, y, dla niej bardzo ważna jest służba. W takim wieku, gdzie jest już od tych szesnastu lat, ja już osiemnaście, już taka bardziej służba, czyli po prostu pomoc innym.
Zbliżający się czas to moment szczególny. Przy stołach gromadzą się bliscy. Nie każdy jednak ma rodzinę. Harcerze od lat pamiętają o takich ludziach. Przed świętami zawsze przygotowują dla nich podarunki. Starają się odwiedzać wszystkich tych, którym bliskich brakuje.
Myślę, że na pewno ludzie pomyślą o nas lepiej, e, uznają, że robimy fajne rzeczy, e, właśnie, że e, te świece na przykład pójdą do osób starszych i oni, że osoby starsze pomyślą, że no jednak ktoś o nas pamięta na przykład. I myślę, że to jest takie fajne dla nas też.
Bo poczucie mocy sprawczej to coś, co napędza do działania każdego harcerza.
Ja zawsze lubię przyjeżdżać na jakieś harcerskie wydarzenia, bo to jest moja pasja i myślę, że zawsze cieszę się na myśl, że jadę coś harcerskiego zrobić.
Wszystkie świąteczne świece wykonane przez druhny trafią do seniorów z Brodnicy. Monika Kamińska, T V P trzy Bydgoszcz.
Słup na środku ścieżki rowerowej. Dla rowerzystów to drogowy absurd. Domagają się usunięcia przeszkody lub umieszczenia znaku ostrzegawczego. Zarząd Dróg Miejskich w Bydgoszczy twierdzi, że konstrukcję zamontowano na ścieżce przy ulicy Glinki na prośbę mieszkańców, którzy mieli dość kurierów parkujących na chodniku.
Biało-czerwony słupek pośrodku dzieli na pół nie tylko tę trasę, podzielił także bydgoszczan.
Ktoś jeszcze tutaj po prostu wpadnie w niego i nie zauważy, czy się zagapi. Bezsensowne, nie wiem. Chyba chodziło o te sklepy, tak, żeby tutaj nikt nie stawał na ten podjazd, ale nie powinno tak być.
Ktoś po ciemku jeździ bez światła, no to, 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 to nie może wpaść na taki słupek.
Zupełnie inne rozwiązanie powinno być. Jeżeli taka przeszkoda się pojawiła, to przed dojazdem do tej przeszkody można by było zupełnie postawić znak, że znajduje się coś takiego.
To jest bardzo niebezpieczna sytuacja. Wyobraźmy sobie, że jedzie grupa trzech, czterech rowerzystów I ci z tyłu tego nie widzą i mogą wpaść na taki słupek, no i tu już mamy gotowy szpital.
Według rowerzystów słupek zagraża ich bezpieczeństwu, a według mieszkańców jest tu niezbędny. Zdaniem Zarządu Dróg Miejskich i Komunikacji Publicznej słupki powstały na życzenie bydgoszczan.
O takie rozwiązanie apelowali okoliczni mieszkańcy, ponieważ samochody dostawcze oraz osobowe przejeżdżały przez chodnik i drogę rowerową do pobliskich pawilonów handlowych.
Bo tutaj dostawczaki podjeżdżają pod te sklepy i towar przywożą i te słupki po to są, żeby samochody nie wjeżdżały.
Iść tutaj na przykład z dziesięcioma jakimiś, nie wiem, kartonami ważącymi po trzydzieści kilo, to można się albo po, po dłuższym czasie nabawić kręg- jakiegoś urazu, albo to po prostu jest to dla mnie bezsensowne tutaj.
Aby zwiększyć bezpieczeństwo rowerzystów i pieszych, kujawsko-pomorscy policjanci przeprowadzili działania pod nazwą Niechronieni uczestnicy ruchu drogowego. Podczas wczorajszej akcji ujawnili trzysta jeden wykroczeń popełnionych przez kierowców wobec pieszych i dwadzieścia cztery wobec rowerzystów.
Pieszy i rowerzysta jest niechronionym uczestnikiem ruchu drogowego. Przy zderzeniu z innym pojazdem nie chroni go nic.
Policjanci skontrolowali także kierowców i ujawnili blisko tysiąc przekroczeń prędkości w pobliżu przejść dla pieszych. Miłosz Drężek, T V P trzy Bydgoszcz.
Nie widzę żadnych przeszkód, żeby teraz porozmawiać o sporcie. Mirosław Wysocki, dzień dobry.
Dzień dobry. Na szczęście na torach żużlowych nie ma słupków. Dzień dobry Państwu. Po wysokim zwycięstwie na wyjeździe ze Skrzydlewską Orłem Łódź, żużlowcy Abramczyk Polonii przygotowują się do pierwszego domowego meczu w Metalkas drugiej Ekstralidze. Podopieczni Tomasza Bajerskiego w Wielką Sobotę podejmować będą Texom Stal Rzeszów.
Podstawową rzeczą, która mnie cieszy, to jest to, że w końcu wygrywaliśmy starty, co było naszą bolączką w ubiegłym roku. W tym roku już pokazało to, pokazały to sparingi z Częstochową tutaj i w Częstochowie, więc w Łodzi tylko było potwierdzenie tego, że wychodzimy dobrze spod taśmy.
Dobrze przygotowany do sezonu jest Szymon Woźniak. W wyjazdowym meczu w Łodzi zdobył dwanaście punktów.
Udało się naprawdę odjechać sporą liczbę treningów, wjeździć się w sezon, przetestować, poselekcjonować sprzęt. Oczywiście cały czas jeszcze dużo tego testowania.
Mecz ze Stalą w sobotę o godzinie szesnastej piętnaście.
A więcej informacji sportowych po wieczornym wydaniu zbliżeń.
Mirosław Wysocki, bardzo dziękujemy.
Dziękuję.
Jak długo utrzyma się ciepła, słoneczna pogoda? O tym Dagmara Moranowska.
Dzień dobry. Jak mówi przysłowie, kwiecień, plecień, bo przeplata, trochę zimy i trochę lata. I dzisiaj rzeczywiście mogliśmy odczuć powiew takiej letniej pogody. Temperatura w regionie przekraczała dwadzieścia cztery stopnie. I chociaż zimy na szczęście w prognozach nie widać, to przed nami zmiany w pogodzie, ponieważ już jutro nad Polską, a także nad naszym regionem będzie przemieszczał się chłodny front atmosferyczny. Pierwsza część dnia jeszcze upłynie nam pod znakiem słonecznej pogody, ale już w drugiej części dnia tych chmur zacznie przybywać i pojawią się Opady deszczu, natomiast w weekend czeka nas niewielkie ochłodzenie. A ja zapraszam Państwa na szczegóły prognozy pogody tuż po głównym wydaniu zbliżeń. Do zobaczenia.
To była Dagmara Moranowska. Ja Państwu teraz dziękuję, ale zapraszam serdecznie na dwudziestą pierwszą trzydzieści na wieczorne wydanie Zbliżeń. Do zobaczenia.